Siemane maneczko.
Za piłkę i za...
Ym, torch.
Jeśli piłce nie liczysz, to płacicie za.
Okej. I dobra, zbieramy sobie.
Ale, ale macie nie trafiać w balkon ani w okno.
Hop. Fiup.
A okno po, potrafi kosztować osiem tysięcy.
Fiup.
No i to wy... Nie, to lepiej ryzykować.
No, widzę coś. Hop, hop. Mamy już dużo koblerów.
Ja pierdzielę! Nikodem, zobacz.
Co?
No ja to nie widzieliście.
Yy, widzę. Yy. O Jezus Maria, co tam było? Dobra, my sobie kopiemy.
Co było?
Ale jak widzicie, mamy bardzo... Czekaj, coś tutaj mamy. Żelazo! Marysia, żelazo!
Serio? Gdzie? Na wierzchu?
O. Na mieczyk starczy.
Żelazo.
I pewnie gdzieś... O, i kolejne żelazo. Ale mamy dzisiaj farta z żelazem. Trzecie. Kopiemy tutaj. Trzecie. Czwarte. Piąte. Szóste. Jeżeli będziemy mieli dziewięć albo i jedenaście, to starczy nam i będziemy mogli iść do jaskini.
Dlaczego?
Co?
Kodem.
I powiedz mojemu tacie, że za chwilę przyjdę. No i, i mój tata mnie woła, no i sobie hop, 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 hop. O, idziemy sobie do jaskini.
Bluzę.
Co?
Mam założyć bluzę.
Przecież mam zało- przecież mam założoną. Kurde, coś tutaj mamy. Jej, mamy redstone! Ludzie, mamy redstone, ludzie!
Pokaż!
Czy to się dzieje? Czy jestem takim dobrym?
O ja! Redstone.
Ty nie wykopiesz.
Nie, nie wykopiesz tego, nie kop, bo...
Nie, wykopię!
Nie, y, kamiennym nie wykopiesz.
No to idziemy na górę sobie zrobić żelazny kilof. Ludzie.
Stój się, ja tu jestem operatorem.
O, ludzie, słuchajcie.
No, ale to ja byłem tu pierwszy, tak?
Ja. Ale nikt nie ogląda oprócz mnie. I Nikodema.
Hmm.
Ej, Nikodema. Au. A ja mogę?
Kurde, teraz mamy milion drogi.
<laughs>
O, mamo. A nie.
Chociaż i tak to nie jest najgłębszy tunel, który wykopałem, bo miałem takie tunele, że mucha nie siadam.
Ja wykopałam raz do bedrock, bedrocka.
Tylko raz?
Nie, kilka razy.
Ja miałem na trzech seriach z moim kolegą, y, miałem trzy razy, wykopałem bedrock do diaksów i tak patrzymy sobie, kurde, bedrock! A on mówił, że diaksy są dopiero na czterdziestym szóstym poziomie. Więc on...
Co ty? Poziomów jest w, w dół to sześćdziesiąt cztery.
Hmm.
Naprawdę.
E, mój brat kiedyś oglądał.
No, myślałem, że mniej. Dobra, y, mamy dzień.
Ale nie, yy, tak.
Y, mamy dzień. Słuchajcie, zanim zrobimy sobie żelazny kilof, to idziemy na jedzenie, bo naprawdę mamy mało.
Do bedrocka to jest sześćdziesiąt cztery. Chodź siad. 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 Siad.
Ej, a owce dają mięso? Bo już zapomniałem.
Tak, dają, dają.
Dają.
Dają, jest taki nowy plugin.
I daję ci wełnę i będziesz miał też wełnę.
Chodź tu, owieczko.
O, i ty, ty, nie, mysko.
Mamy mięsko.
I to jest, a ty masz najnowszą wersję?
Przetop sobie!
Ale no ja też chcę.
Ale na czym?
Po pierwsze nie mam piecyka.
No to sobie zrób. No to możesz
Po drugie muszę...
Nie robisz domku na, na górze?
żołędzie.
Po co?
No, yy, będziesz...
Na górze są najgłupsze właśnie, bo można łatwo wpaść.
No, dlaczego nie robicie sobie zwyczajnego domu?
O, mam, y, mam y, tutaj sobie piecyk zrobię.
Bo ma jaskinia.
Kurde, i teraz...
Na, shi na shifcie, na shifcie.
Zrób sobie dom pod ziemią.
O. Dobra, nie ma. No łapką to
A możesz klapnąć?
Dobra.
niszczysz.
Teraz sobie przepalimy hop.
Wodę klap.
Klapnij se. Klapnij.
Hop, hop. No, przepalaj się.
Mam lepsze klapy.
Mam lepszą klapkę.
No bo musisz...
A, spoko.
Ej, Iwo.
I węgiel. I węgiel. Patrzcie, jak mocno zawiążę szurówki.
Węgiel.
Węgiel.
Ej, Iwo, chodź na...
Ej, patrzcie! Jak się mówi...
Ej, czekaj, jak ja mam kamień?
Jak się mówi, jak się mówi funkielnówka, to ja mówię węgiel.
A, okej. Kurde, wełnę postawiłem, nie chciałem tego robić.
Ogarnął na...
Mm, dobra. Y, mamy fajnie, bo... O, widzę czarne kloce, ale czarne kloce nam są niepotrzebne.
No jak to do... A, prawie umrzesz z głodu.
Niepotrzebne.
Zaraz umrzesz z głodu.
No właśnie o to chodzi i właśnie teraz sobie... Dobra, nie, najpierw.
Aż zrobiłam się głodna. Ale tak naprawdę się zrobiłam głodna.
Hop. W domku, jak pamiętacie, mamy ten, wiecie co? Żarełko.
Żarełko.
Żarełko ma!
Tylko nie mów tej piosenki przy chwilę.
Żarełko, o moje żarełko.
Żal. Zamknij ryja.
O, to bolało.
No bo to było piękne, to się nie było.
Am, niam, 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 niam.
Bo to miało boleć.
Oj. Kurde.
<laughs>
Nie, musimy sobie najwięcej, bardzo dużo sobie, musimy poszukać, po pierwsze, musimy poszukać zwierzątek.
Nie, dupa zombie.
O, szkielet.
Ha, <laughs> Tajemnica.
Jak on strzela? What the fuck?
Tajemnica. Ej, nie masz, nie masz w ogóle zbroi?
No nie.
Czemu sobie nie robisz?
No bo nie mam żelaza. Co tu się stało?
A dlaczego kamiennej nie możesz sobie zrobić?
Pali.
Nie da się kamiennej zrobić.
O, owca! Zabij ją. Będziesz miał też wełnę.
<laughs>
Wełnę, wełnę.
Jak mi da dwie.
Ale to jest diamentowy, nie?
Nie, coś ty.
A nie, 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 nie.
Ile trwa ten odcinek?
Sześć minut.
Sześć.
O, tam widzę krowę, tam widzę krowę. Czy to naprawdę krowa?
Będziesz miał też na zbrojkę.
Niech masz zbroję. A jakby, jaką byś zbroję wybrał?
Dobra, nie, najpierw musimy zjeść.
Jaką byś zbroję wybrał? Y, tą y, złotą czy tą...
Diamentową, co ty?
Nie, czy tą y, skórzaną?
Żelazną? Yy, skórzaną.
No.
Ten...
Bo złoto się szybko kończy.
Mamy dużo stepków.
A weź y, hasło to ten.
Nie rozładował jej się tylko... Może.
Pokaż.
Ja zajmuję sobie po prostu dobre miejsce.
Aha.
Dobra.
Kończ ten odcinek, będzie czwarta, trzecia.
I... Dobra, tylko jeszcze przepalimy żelazo i trzecia część oczywiście też będzie.
Ej, no. Ale trolla.
Hop, schowamy sobie.
Ej, zostaw tą piłkę.
Hop, hop.
Ej, a bo mi, ej, a mogę nagrywać was mecz, czy nie?
Tak.
Nie będziemy grać. Albo będziemy.
Ym, sobie to też schowam.
Ej, mam pomysł, zróbmy imprezkę!
Nie, czekaj, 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 bo nie skończyłem odcinka.
Imprę.